Nvidia po raz kolejny ratuje hossę na Wall Street. Super Micro Computer notuje gwałtowny wzrost wyceny akcji, a to wszystko po wyborze nowego audytora. Elon Musk zaczyna oswajać Amerykanów z autonomicznymi pojazdami. Amerykański Departament Sprawiedliwości chce rozbić monopol Google'a w zakresie wyszukiwarek internetowych. MicroStrategy kupuje bitcoina za cztery miliardy sześćset milionów dolarów. P Z U planuje zarobić na powodzianach i planuje zrobić porządek z Alior Bankiem oraz P K O Bankiem, a Dom Development mimo niesprzyjającego otoczenia rynkowego notuje rekordy sprzedaży mieszkań. Między innymi o tym dowiesz się z dzisiejszego odcinka, a żeby nie przegapić cotygodniowej dawki informacji z rynków, zachęcam do zasubskrybowania kanału, a my przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Nvidia to obecnie lider technologiczny na świecie, kluczowy w rozwoju sztucznej inteligencji i zaawansowanych chipów do centrów danych. Spółka opublikowała swoje wyniki za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i znowu uratowała Wall Street. W minionym tygodniu spółka notowała kolejne szczyty notowań. Przychody wzrosły o dziewięćdziesiąt cztery procent rok do roku, osiągając przychody rzędu ponad trzydziestu pięciu miliardów dolarów, a zysk netto wyniósł ponad dziewiętnaście miliardów dolarów i jest to wzrost o sto dziewięć procent rok do roku. Kluczowym segmentem był oczywiście Data Center, generując trzydzieści miliardów osiemset milionów dolarów. Jest to wzrost o sto dwanaście procent rok do roku, dzięki popytowi oczywiście na rozwiązania A I, a także nowe procesory Blackwell. Drugim wyróżniającym się segmentem był oczywiście gaming i tutaj wzrost o piętnaście procent rok do roku wygenerował przychody rzędu trzech miliardów trzystu milionów dolarów, który wspierany był przede wszystkim premierami nowych kart graficznych i gier z technologią D L S S. Firma oczywiście prognozuje dalszy wzrost w czwartym kwartale, przychody mają osiągnąć trzydzieści siedem i pół miliarda dolarów, a sama spółka utrzymuje silną pozycję finansową z trzydziestoma ośmioma i pół miliardami dolarów gotówki i inwestuje w dalszy rozwój infrastruktury oraz technologii A I. Mimo wzrostu kosztów operacyjnych o czterdzieści cztery procent rok do roku, rentowność brutto wyniosła siedemdziesiąt cztery i sześć dziesiątych procent, absurdalnie dużo. To w dalszym ciągu umacnia Nvidia jako lidera technologii A I i G P U, a prognozy na kolejny rok wskazują na rekordowe sto trzy miliardy dolarów zysku netto. Mimo to wyniki zostały odebrane neutralnie. Inwestorzy nie mogli zdecydować się, jak je odebrać, a dodatkowo widać powoli niepokój o przyszłe wzrosty Nvidii. Dynamika zaczyna się normalizować, w tym roku wzrost wyniesie około sto trzydzieści procent, a w kolejnym mniej niż pięćdziesiąt procent. Powoli krytycy obawiają się bańki spekulacyjnej, podczas gdy optymiści wskazują kluczową rolę Nvidii w całej transformacji technologicznej.
Firma pozostaje jednym z najbardziej innowacyjnych graczy w A I, ale jej przyszły sukces zależy od utrzymania tempa wzrostu i stabilnego popytu na rozwiązania, które właśnie pod A I będą oferowali. Warto odnotować, że nowa linia produktów A I Blackwell rzekomo napotkała na problemy związane z przegrzewaniem się, co wzbudziło obawy wśród klientów, że nie zdążą z uruchomieniem nowych centrów danych na czas. Procesory graficzne Blackwell zaczynają się przegrzewać, gdy są zainstalowane na serwerach, które mogą pomieścić do siedemdziesięciu dwóch procesorów. Rzekomo Nvidia wielokrotnie zwracała się do swoich klientów, aby ci zmienili konstrukcję stelaży serwerowych w celu rozwiązania problemu przegrzewania. I koniecznie dajcie znać, co wy sądzicie o tej spółce i całej tej sytuacji w komentarzach, a ja pytałem was wcześniej, czy w portfelu Nvidia macie i około jedna czwarta ankietowanych spółkę w portfelu posiada, dlatego chętnie dowiem się, czy dalej Nvidia w portfelu trzymacie. Super Micro Computer odnotował gwałtowny wzrost akcji o ponad siedemdziesiąt osiem procent tylko w ubiegłym tygodniu, a działo się to po ogłoszeniu wyboru B D O U S A na nowego audytora i przedstawieniu planu zgodności z regulacjami Nasdaq. To wydarzenie przyniosło ulgę inwestorom po wcześniejszym dużym spadku w związku z rezygnacją Ernst and Young z funkcji audytora, co wywołało obawy o ład korporacyjny i kontrolę wewnętrzną firmy. Cała sprawa dotyczy oczywiście braku złożenia odpowiednich dokumentów. Decyzja o powierzeniu audytu firmie B D O została pozytywnie oceniona przez analityków, którzy uznali ją za krok zmniejszający ryzyko wycofania S M C I z Nasdaqa. Mowa była tutaj wprost o delistingu. Mimo że firma audytorska nie należy do tej wielkiej czwórki firm audytorskich, jest uznawana za kompetentną do audytowania globalnych operacji firmy. A sama spółka zareportowała również wyniki, co prawda lepsze od oczekiwań, natomiast prognozy na następny kwartał były poniżej konsensusu. Mimo to wyniki spółki były zdecydowanie w tle problemów z całym tym delistingiem i wydaje się, że są one obecnie najmniejszym problemem w spółce. A sama decyzja zarządu o poprawie ładu korporacyjnego i zatrudnieniu audytora odbudowuje co prawda zaufanie inwestorów, ale jeśli firma poradzi sobie z wyzwaniami regulacyjnymi, można realizować dalsze wzrosty, jeżeli chodzi o sektor serwerów A I. Tylko najpierw z tymi wspomnianymi problemami sobie poradzić musi. Tesla ma za sobą kolejny dobry tydzień. Zespół do spraw przekazywania władzy Trumpowi poinformował doradców, że jednym z głównych priorytetów Departamentu Transportu będzie stworzenie federalnych ram regulujących w pełni autonomiczne pojazdy.
Analitycy twierdzą, że ten rozwój sytuacji może stanowić istotny krok naprzód w procesie łagodzenia amerykańskich przepisów dotyczących pojazdów autonomicznych. A to może stać się kluczowym czynnikiem w realizacji wizji Tesli dotyczącej autonomii i sztucznej inteligencji w perspektywie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wpływ Elona Muska na administrację Trumpa już teraz ma ogromne znaczenie i umożliwia Tesli realizację swoich planów związanych właśnie z autonomicznymi pojazdami i cyberkabami, a potencjał rozwoju A I i autonomii w Tesli może być wart nawet jeden bilion dolarów. Prognozują oni, że pod rządami Trumpa kluczowe inicjatywy Tesli związane właśnie z autonomią zostaną przyspieszone, a trudności związane z regulacjami federalnymi w tej dziedzinie zostaną znacząco złagodzone. Na tym też skorzystać może British American Tobacco. B T I odnotowało kolejny dobry tydzień, powracając do ceny ponad trzydziestu siedmiu dolarów za akcję, co tylko w tym roku daje wzrost o dwadzieścia sześć procent. Przyczyniły się do tego między innymi wyniki wyborów w U S A, które są postrzegane jako pozytywne dla sektora tytoniowego ze względu właśnie na potencjalne złagodzenie regulacji. Analitycy U B S wskazują również, że propozycje obniżenia podatku dochodowego przez Donalda Trumpa, które zapowiadane były w kampanii wyborczej, dodatkowo mogą wspierać wyniki spółki i popyt na jej towary. Ale nie palcie papierosów. Problemy, i to całkiem spore, ma Google. Amerykański Departament Sprawiedliwości przedstawił propozycję środków zaradczych mających na celu ograniczyć monopolistyczną pozycję Google'a. A chodzi tutaj o rynek wyszukiwarek. Wśród kluczowych działań rozważane jest oddzielenie od koncernu przeglądarki Chrome, która jest głównym punktem dostępu do wyszukiwania w internecie. Jeżeli ktoś z Chroma nie korzysta, dajcie mi o tym znać w komentarzu, ja takich osób raczej nie znam. Natomiast są też dodatkowe żądania i obejmują one zakaz płacenia firmom trzecim, takim jak na przykład Apple, za promowanie wyszukiwarki Google'a. Szacuje się, że spółka może rocznie płacić nawet dwadzieścia miliardów dolarów Apple'owi, ale to nie wszystko, bo również mówi się tutaj o ograniczeniu możliwości nabywania nowych firm oraz wymóg traktowania własnych produktów na równi z produktami konkurencji. No i dodatkowo, chociaż sprzedaż systemu Android nie została uwzględniona jako bezpośredni wymóg, rząd i tutaj zasugerował, że również i do tego może dojść, jeśli inne środki zaradcze okażą się po prostu nieskuteczne. Ostateczną decyzję w sprawie będzie podejmował sąd rzekomo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to w Waszyngtonie rozstrzygnie się, jakie kroki będzie trzeba podjąć, aby na rynku wyszukiwarek konkurencję przywrócić. A według StatCounter Google ma obecnie udział w rynku wyszukiwarek na poziomie około dziewięćdziesięciu procent. Oczywiście wyłączając niektóre rynki, takie jak na przykład Rosja, a w samych smartfonach jest to ponad dziewięćdziesiąt pięć procent. No i trzeba przyznać, że jest to całkiem sporo.
Wyniki pokazała także spółka Target Corporation. W trzecim kwartale wzrost sprzedaży porównywalnej wyniósł zaledwie trzy dziesiąte procent, ruch klientów wzrósł o dwa i cztery dziesiąte procent, ale spadek średniej wartości koszyka o dwa procent ograniczył ogólną sprzedaż. Sprzedaż online wykazała wzrost o dziesięć i osiem dziesiątych procent i głównym czynnikiem tego wzrostu okazały się dostawy jeszcze tego samego dnia, które wzrosły o dwadzieścia procent. Natomiast sprzedaż w sklepach stacjonarnych spadła o jeden i dziewięć dziesiątych procent. A więc mamy tutaj dowód, że po prostu sprzedaż przenosi się coraz bardziej do sieci. Zysk na akcję wyniósł dolara i osiemdziesiąt pięć centów, co było poniżej oczekiwań prognozowanych przez analityków. Te znajdowały się w przedziale od dolara dziewięćdziesiąt pięć do dwóch dolarów dziesięciu centów, a spadek ten wynikał z trudności w kategoriach discretionary, takich jak home i apparel, oraz wyższych kosztów operacyjnych, głównie związanych z logistyką i odpowiedzialnością cywilną. Spadła również marża operacyjna o sześćdziesiąt punktów bazowych do czterech i sześciu dziesiątych procent, co również było wynikiem wyższych kosztów w łańcuchach dostaw i S G and A. Wzrost sprzedaży natomiast zanotowano w kategoriach takich jak żywność i kosmetyki, ale niestety ten nie zrekompensował jednak słabości w kategoriach discretionary, gdzie odnotowano spadki, a prognozy na czwarty kwartał również są bardzo ostrożne z przewidywaną płaską sprzedażą porównywalną i E P S-em w przedziale od dolara osiemdziesięciu pięciu do dwóch i czterdziestu pięciu centów. No i z uwagi na zmienność makroekonomiczną firma zapowiedziała, że planuje kontynuować konserwatywne podejście do zarządzania zapasami i kosztami. Na wyniki kurs zareagował solidnym spadkiem o osiemnaście procent, no i niestety akcjonariusze dostali porządnego kopa w tyłek. A I B M ogłosił, że będzie oferować akceleratory A M D Instinct M I trzysta X jako usługę na swojej platformie I B M Cloud. Oferta ta ma być dostępna w pierwszej połowie dwudziestego piątego roku i ma na celu poprawę wydajności oraz efektywności energetycznej dla generatywnych modeli A I oraz aplikacji High Performance Computing, które skierowane są przede wszystkim do klientów biznesowych. Według Phila Guida, wiceprezesa wykonawczego i dyrektora handlowego w A M D, wraz z rosnącym wykorzystaniem większych modeli A I i zestawów danych, kluczowe staje się, aby akceleratory w systemie były w stanie obsługiwać obciążenie wymagające dużych mocy obliczeniowych, ale zapewniając przy tym wysoką wydajność i elastyczność w skalowaniu. I B M planuje także wdrożenie akceleratorów tych samych w ramach innej swojej platformy Watson X, umożliwiając klientom dostęp do dodatkowych zasobów infrastruktury, co pozwoli na lepsze wsparcie dla obciążeń inferencyjnych generatywnego A I. A co słychać na rynku kryptowalut? Oczywiście wielka, wielka hossa i euforia. Bitcoin już prawie puka do stu tysięcy dolarów i pytaniem otwartym na pewno pozostaje nie, czy przebije tę, tą barierę, ale kiedy ją przebije.
Natomiast dużą ciekawostką z tego rynku jest microstrategy. Spółka kontynuuje swoją strategię zwiększania ilości bitcoinów. Firma ujawniła w niedawnym raporcie, że pomiędzy jedenastego a siedemnastego tylko listopada zakupiła około pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset osiemdziesiąt bitcoinów za około cztery i sześć dziesiątych miliarda dolarów. Średnia cena to nieco ponad osiemdziesiąt osiem i pół tysiąca dolarów za sztukę, natomiast aby sfinalizować tę transakcję, microstrategy sprzedało około trzynaście milionów sześćset tysięcy akcji, uzyskując nawet wspomniane cztery i sześć dziesiątych miliarda dolarów netto w ramach wcześniej ogłoszonego programu sprzedaży akcji. Na dzień siedemnastego listopada firma posiada w sumie około trzysta trzydzieści jeden tysięcy dwieście bitcoinów, które nabyła za szesnaście i pół miliarda dolarów ze średnią ceną zakupu poniżej pięćdziesięciu tysięcy. Oczywiście uwzględniając wszelkie opłaty i koszty. Na koniec też dodam, że firma kontynuuje swoją agresywną strategię akumulacji bitcoina i ma jeszcze do dyspozycji ponad piętnaście miliardów dolarów na sprzedaż akcji w ramach tego samego programu. A więc może zamiast kupować bitcoina, może warto zastanowić się nad inwestycją na Nasdaqu, ale w spółkę, która tego bitcoina kupuje. Oczywiście wszystkie akcje, o których rozmawialiśmy do tej pory, a także bitcoina w postaci E T N-ów możesz kupić na platformie inwestycyjnej X T B, która jest partnerem tego odcinka, jak również kanału. I zrobisz to zupełnie za darmo do obrotu miesięcznego w wysokości stu tysięcy euro. Dodatkowo X T B jest notowane na polskiej giełdzie i powiem szczerze, że spoilerując, ja ostatnio swoją pozycję na X T B znowu powiększyłem. No i powiem szczerze, to co jest planowane w X T B wygląda bardzo dobrze. Już można nawet na portalach, gdzie szukamy pracy, znaleźć ogłoszenia w X T B, gdzie poszukują osoby od kryptowalut, a spekuluje się też o innych elementach. X T B też niedawno wprowadziło konto I K E i dzięki temu pozyskuje bardzo dużo klientów, ale zapowiedziało też, że wprowadzi konto I K Z E, a także możliwość przeniesienia I K E z innych instytucji. Więc ta oferta jest bardzo szeroko zakrojona, jest bardzo dobra, więc ja zostawiam w opisie do tego filmu link do założenia konta, jeżeli tylko będziesz miał ochotę skorzystać. A ja naprawdę polecam. A my przejdźmy do kolejnych spółek, tym razem z G P W. Wyniki finansowe P Z U za trzeci kwartał były pod wpływem powodzi, zdecydowanie pod wpływem tego nieszczęsnego wydarzenia, które miało miejsce na południu Polski w sierpniu tego roku. I co się okazuje? Grupa P Z U wypłaciła około pięćset milionów złotych odszkodowań, ale warto zauważyć, że około dwieście siedemdziesiąt pięć milionów złotych to udział własny P Z U, a reszta dzięki reasekuracji ograniczyła koszty P Z U.
z tytułu właśnie wypłaty tych odszkodowań. W efekcie kwartalny zysk netto wyniósł miliard dwieście dziesięć milionów złotych i co prawda jest to wynik niższy niż przed rokiem, ale wyższy niż przewidywali analitycy. Mimo wzrostu wypłaconych odszkodowań P Z U utrzymało udział w rynku, a także zwiększyło rentowność w obszarze polis majątkowych i zdrowotnych. I szczególnie widoczny był ten wzrost w składkach właśnie na polisy zdrowotne, a także sukces w sprzedaży indywidualnych polis na życie. Z przychodami na poziomie piętnastu miliardów złotych i zyskiem netto wynoszącym trzy miliardy złotych spółka może kontynuować wypłatę dywidendy powyżej czterech złotych na akcję, co daje około dziesięć procent rentowności przy dzisiejszej cenie akcji. Ale to nie wszystko, bo ciekawostką jest to, co usłyszeliśmy od prezesa P Z U. Artur Olech uważa, że powódź może przyczynić się długofalowo do korzyści, które będą rzutowały na wyniki P Z U, między innymi wzrost zainteresowania ubezpieczeniami w Polsce, który ze względu na udział P Z U w rynku na pewno na wyniki się przełoży. Co ciekawe, prezes podkreśla również, że branża rozważa stworzenie wspólnej platformy likwidacji szkód w przypadku kataklizmów i ponadto P Z U zapowiedziało nową strategię, a ta ma uwzględnić poprawę efektywności i rentowności. Wciąż oczywiście otwarte pozostaje pytanie, czy P Z U utrzyma swoje zaangażowanie w bankach P K O i Alior Banku, a to również w tej strategii ma się znaleźć. Wyniki Wittchena za trzeci kwartał były niestety, ale rozczarowujące. Przychody wzrosły o nieco ponad dwa procent kwartał do kwartału, ale spadły o dziesięć procent rok do roku. Marża brutto spadła o dwa i dwie dziesiąte punktu procentowego, a koszty S G and A wzrosły o trzy procent. Najgorsze rozczarowanie to zysk netto. Ten spadł kwartał do kwartału o dwadzieścia sześć procent, a rok do roku aż o pięćdziesiąt procent. Prezes Jędrzej Wittchen wskazał na ostrożność polskich konsumentów i spowolnienie na rynku niemieckim. Firma odczuwa też konkurencję ze strony azjatyckich platform i mimo słabnących wyników planuje poprawę dynamiki sprzedaży w czwartym kwartale, szczególnie w okresie przedświątecznym. Zarząd celuje w marżę brutto na poziomie sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu czterech procent i zapowiada intensyfikację działań marketingowych, jednak wyniki i wycena firmy pozostają niestety, ale powyżej średniej z ostatnich lat, budząc wątpliwości co do efektywności zarządzania spółką. Ja zachęcę do pełnej analizy tych wyników, które znajdziesz na naszym blogu inwestopolis kropka p l, no i link oczywiście zostawię w opisie. A my pokrótce opowiedzmy sobie też o wynikach spółki Elektrotim. Ta ocenia, że osiągnięcie jednego miliarda złotych przychodów w średnioterminowej perspektywie jest jak najbardziej możliwe, zwłaszcza dzięki transformacji energetycznej, rozwojowi segmentów trakcji i obronności oraz kontraktom finansowanym z K P O. Prezes Elektrotimu podkreślił, że firma planuje podwojenie swojego backlogu i przychodów, ale nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Transformacja energetyczna i długofalowe Projekty w sektorze energetycznym zapewniają stabilny popyt. Na koniec września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku portfel Elektrotimu wynosił blisko pięćset dziewięćdziesiąt milionów złotych, a przychody za trzy kwartały dwudziestego czwartego roku spadły do trzystu trzydziestu sześciu milionów złotych z czterystu dziewięciu rok wcześniej. Firma przygotowana jest na dalszy wzrost dzięki odpowiednim limitom kredytowym i gwarancyjnym, a także rozważnym rozszerzeniom źródeł finansowania i za samo to rozszerzenie nie będą ponosić kosztu, dopóki nie będą z niego korzystać. No a jeżeli chodzi o rentowność, to Elektrotim osiągnął w dwudziestym czwartym roku rentowność brutto na poziomie szesnastu i ośmiu dziesiątych procent, co wynika z optymalizacji kosztu i braku presji cenowej. Spółka spodziewa się utrzymania skali działalności w czwartym kwartale, w tym także realizacji kontraktu na granicy polsko-białoruskiej. Krótko powiedzmy też o wynikach dewelopera Dom Development, który osiągnął rekordową sprzedaż mieszkań w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego, sprzedając tysiąc sto pięćdziesiąt sześć lokali, co stanowi wzrost o siedem procent w porównaniu do równie udanego okresu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czy my rzeczywiście mówimy o kryzysie na rynku mieszkaniowym? No chyba nie. Pomimo tego ogólnego spowolnienia na rynku nieruchomości, deweloper nie odczuwa ochłodzenia, co pozwala na optymizm w kontekście przyszłych przychodów. Firmie udało się utrzymać wysoką dynamikę sprzedaży, no i to powoduje, że perspektywy na dalszy wzrost w kolejnych kwartałach są jak najbardziej optymistyczne, o czym świadczy kurs, który znowu przebił A T H. No jeżeli chodzi o polskie spółki, to w najbliższym czasie ja prawdopodobnie planuję dosyć dużo spółek z portfela sprzedać, między innymi niektóre, które dzisiaj wymieniłem tutaj. Dlatego zachęcam do śledzenia mojego kanału, a także do subskrypcji, żeby nie przegapić odcinka, który będzie już pod koniec miesiąca albo na początku następnego, gdzie podsumujemy sobie to, co działo się w listopadzie bieżącego roku. A jeżeli chodzi o przyszły tydzień, no to nie będzie już tak ciekawie, swoje wyniki podadzą Zoom, Dell, CrowdStrike czy Best Buy, no i chociażby H P, które mam w portfelu. Ale jestem przekonany, że kolejny tydzień na pewno przyniesie bardzo dużo ciekawych informacji, także zachęcam do śledzenia kanału i dajcie mi znać, czy takie podsumowania są dla Was ciekawe i czy dalej je w niedzielę po południu po prostu Wam udostępniać. A jeżeli na bieżąco śledzisz, jak Bitcoin bije kolejne A T H i jeszcze nie inwestujesz w Bitcoina, to zachęcam Cię do obejrzenia tego odcinka, w którym opowiadam, jak rozważnie inwestować w kryptowaluty, a żeby nie utopić tam całego swojego kapitału.